Trzecia siła w Polsce to Kukiz. Właśnie. Jesteście zadowoleni?
Tak, oczywiście jesteśmy bardzo zadowoleni. Jest to nasz ogromny sukces. Chciałbym zwrócić uwagę przede wszystkim na to, że jeszcze rok temu nikt nie spodziewałby się, że trzecią siłą w Polsce będzie Kukiz’15. Co więcej, pół roku temu wokół Pawła w tym okręgu było tak naprawdę niewiele osób, było kilka osób, a w tej chwili w skali całego kraju mamy 44 posłów prawdopodobnie, tak czekamy na oficjalne wyniki. Natomiast jesteśmy trzecią opcją polityczną w Sejmie, tak? To jest nie do uwierzenia. Jesteśmy bardzo szczęśliwi, bardzo zadowoleni.
Jesteście zadowoleni z kampanii wyborczej?
Tak, oczywiście. Jesteśmy bardzo zadowoleni z kampanii wyborczej. Przede wszystkim z tego względu, że ogrom pracy włożonej przez wolontariuszy, przez osoby zaangażowane, nie będące nie mamy struktur, tak? Jesteśmy grupą osób, grupą obywateli, która zmobilizowała się dla idei, dla Pawła, która działała nie dla stanowisk, nie ze względu na to, że mamy jakieś struktury. Co więcej, byliśmy jedynym komitetem wyborczym wyborców, czyli większość, praktycznie całość tej kampanii była sfinansowana z naszych prywatnych środków. Biorąc te czynniki pod uwagę, jest to niesamowity dla nas wynik. Tym bardziej, że dużo osób u nas było zaangażowanych tak naprawdę w tą kampanię. Mam nadzieję, że byliśmy też widoczni i że przełoży się to w wynikach u nas w okręgu.
Super. Jesteście
Jak skomentujesz wyniki Lewicy, która nie wchodzi do Sejmu?
Brawo, brawo!
Jak skomentuję wyniki Lewicy? <laughs> Sparafrazuję słowa sprzed 26 lat. <laughs> Sparafrazuję słowa sprzed 26 lat. Dzisiaj skończył się w Polsce komunizm. Dopiero dzisiaj skończył się w Polsce komunizm.